Hej, tu Klara i...
To ja, Urszula.
I dzisiaj jest drugi odcinek z serii właśnie z Ulą. No i zobacz, zobaczycie, co będzie dalej w odcinku, bo musicie...
Oglądać od początku do końca.
Właśnie. No i słuchaj, Urszula, bo pewnie każdy, kto oglądał pierwszą część naszych filmików, jest ciekawy, co ty masz tam w walizce. Czy pokażesz nam ją?
Tak, pokażę, nawet mogę ją otworzyć, co mam w środku.
O, właśnie o to mi chodziło.
To jest moja nagroda, którą dostałam całkiem niedawno. To jest karta do płacenia. To jest taka mata do ćwiczeń. No i piżamka i ubranie.
Mhm, no to w miarę spoko rzeczy. Ojej, przybrałaś się. Spoko według mnie. Ja bym też chyba w sumie takie zebrała, tylko widzowie, nie wiem po co jej ta nagroda, ale okej. No więc co, Ula, słuchaj, my chyba musimy już lecieć do szkoły, ale dzisiaj chyba po południu coś się wydarzy, bo słyszałam, że ma się podobno dużo dziać, bo jak jest nasza szkoła, to jest też ten taki klub obok, więc możliwe, że coś będzie z tym związane.
O, a skąd masz takie informacje?
A dowiedziałam się od kolegów i koleżanek, bo mi napisali.
A,
A teraz ja już muszę się spakować. Hmm, hmm, hmm. Co by tu wziąć?
a ja mam też plecak?
Aha. Tak, masz, masz pewnie. Tutaj, tutaj. Ym, dobra, co by tutaj wziąć do szkoły? Wezmę jakiś marker, bo cały piórnik to mi raczej niepotrzebny. I jakąś książkę.
To weź coś też dla mnie.
No, a ty nie masz swoich rzeczy?
Coś tam mam, ale zawsze mogę mieć więcej.
Mhm, no na pewno. Dobra, pożyczę ci jednego markera, o.
A masz taki długopis arbuza.
Nie, nie mam.
Szkoda, bo ostatnio w sklepie widziałam i mi się podobał bardzo.
Mhm, mhm. Sorry, ale ja nie mam, właśnie. Dobra, to teraz chodź do kuchni, weźmiemy coś do jedzenia. Cześć, Sarusia, jak tam? Jak tam ci się spało? Dobrze, dzięki, Klara. My idziemy już do szkoły, a ty nie zapomnij, żeby... Bo Szymon cię odprowadzi do przedszkola, więc miłej zabawy życzę.
No chodź już, Klara.
Dzięki. No, musiałam z Sarą porozmawiać. Nara, nara. Okidoki, co my mamy w lodówce?
Daj coś pysznego.
Mhm. Hmm. Co by tu wziąć? Dobra, ja sobie po prostu coś zrobię.
No, a zrobisz też dla mnie?
A czemu?
No, przecież nie będziemy się krzątały obie po kuchni, bo gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść.
No, poczekaj, bo ja muszę to jajko rozbić. O Jezu.
Cóż to mi się stało? Ej, ja będę miała sok z jajka.
Oto kogel-mogel.
Co?
Z żółtka, samego żółtka robi się kogel-mogel. Jak tak rozbełdasz, dodasz cukier i masz kogel-mogel.
Aha.
Czyli takie, takie jakby zdrowe z żółtka, taki napój, koktajl.
Mhm.
Ale białka mam nadzieję nie dodałaś.
Dodałam.
No to już to nie jest kogel-mogel. Białko z, z takiego samego się raczej nie za bardzo je.
Aha, okej.
Żół...
Słuchaj, kupimy coś na obiedzie albo po prostu zjemy na obiedzie. Ja po prostu bym chciała sobie zjeść takie o śniadanko. A ty możesz w sumie gofra zjeść. Chcesz?
Tak, bardzo chętnie. A masz jakiś dżem albo coś takiego?
Okej. Yy, nie, ale mam masło orzechowe.
Mhm.
O, proszę bardzo. Dla mnie już też jest. Dobra, okej. I dla ciebie też będzie gorąca czekolada, proszę. Ojej. Piciu, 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 piciu. Ty też już możesz zjeść.
Niam, niam. Niam, niam.
Okej, i możemy szybko ruszać do szkoły, bo zaraz się spóźnimy.
Oj, pomału, pomału.
Chodź do, chodź do szafek. O, cześć Krystian, cześć Leo.
O, cześć chłopaki.
Słuchajcie dziewczyny, jest mega info. Dzisiaj po szkole, dokładnie to o czternastej trzydzieści, czyli yy, my kończymy lekcję czternasta dwadzieścia, czyli dziesięć minut po skończeniu naszych lekcji zaczyna się wielka impra właśnie w mm, tym klubie Robot, czy tam Robo, nie wiem, nie, nie kojarzę. Po prostu musiałem wam to powiedzieć, bo to jest takie mega.
Ale co to za impreza?
No imprezka! Nie znasz się na imprezkach, Ula?
No ale z jakiejś okazji?
No tak, przecież jest stulecie naszej szkoły.
Mm.
Yy, a, no tak, faktycznie, zapomniałabym całkowicie o tym stuleciu szkoły. Ale teraz chłopaki, zwłaszcza ty, Krystian, dajcie nam się rozpakować, bo my ledwo do szkoły przyszłyśmy. Co nie, Ula?
Mhm.
Dobra, dawajmy do szafek. Ty masz całkiem pustą szafkę. Dobra, dobra. Co to jest? A no tak, zapomniałam, że to jest moje. Okej.
Ja mam tu jeszcze prezencik od Leo.
Ohoho, dzięki. Dobra, idę to wyrzucić. Ojej.
A może pójdziemy wszyscy przed szkołę?
No w sumie możemy na ten główny hol. Tylko czekajcie, bo ja muszę wziąć jedne rzeczy, bo ja muszę pójść do łazienki. Szczotka do włosów. Ej, zasłoniłaś mi szafę. Idziesz ze mną do łazienki?
Nie.
Okej. Ojejku, mój plecak.
Hmm, tymczasem zjem sobie czekoladki. Co? Puste? Ale jak to? Jak to? Kto zjadł moje czekoladki? Halo, pomocy! Halo, pomóżcie chłopaki, co się tak patrzycie? Pomóżcie mi.
Ale spokojnie, Ula, co się stało? Jeszcze raz.
No miałam pudełko pełne czekoladek, które dostałam od ciebie i taką miałam ochotę, żeby sobie je zjeść teraz i otwieram, a tam nie ma ani jednej.
Co? Ojeju. No my nic ci na to nie poradzimy, bo przecież ty zamykasz szafkę na klucz. Nikt ci nie powinien w ogóle jej otworzyć. Nawet nie miał jak ci jej otworzyć.
Na, na,
Może po prostu sama je zjadłaś?
na klucz? No jaki klucz? Ja nie mam klucza do tej szafki. Przecież skąd ja miałam wiedzieć, że te szafki zamyka się na klucz?
Krystian, chłopie, co ty gadasz? Nie na klucz, tylko na hasło. Hasło!
Ja tak po prostu drzwi przymykałam, drzwiczki.
Ja cię, no to w takim razie w ogóle nie zamykałaś yy, tej yy, szafki.
No to musimy sprawdzić kamery, bo zobaczymy, kto jest takim y, złodziejem i obiadywaczem, że mi zjadł wszystkie czekoladki.
Ula, czy ty myślisz, że pani dyrektor nas dopuści do kamer w życiu? Nie ma nawet takiej opcji.
Dopuści, bo powiem, że mi ktoś ukradł coś.
Pani ci w życiu nie uwierzy, pomyśli, że sama zjadłaś i nawet tak powie. Możesz nawet iść po, się zapytać.
No to... No to niech ona to sprawdzi.
Oh my god. Nie wiem raczej, czy to jest możliwe, ale zawsze możesz spróbować. Y, ja tutaj zostaję, ja się w to nie mieszam. Ja mogę w sumie z tobą iść.
Okej.
Hmm, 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 Okej, idę, idę do toalety. Dobra. Dobra, okej. Poczeszę się. I jeszcze szminka.
Okej, jeszcze pomaluję sobie paznokcie. Tu, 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 tu. Okej, paznokcie pomalowane, wymalowane. Teraz muszą mi wyschnąć. Jeszcze szmineczka. Jeden raz. I co? Gotowa. Jeszcze pójdę do toalety. Nie patrzcie. Tu, tu, tu. Okej. I teraz idę. Dobra, teraz raz koś kusi śmierć, więc uwaga, pukaj. Sorry, ja jestem zły w przysłowiach. Raz kozi śmierć.
Puk, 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 puk.
Kto to do mnie puka? Ojejku. O, dzień dobry, uczniowie. Dzień dobry, pani dyrektor. Ym, no mów.
Dzień dobry, pani dyrektor. On to się wszystkiego boi. Przecież pani dyrektor jest normalną osobą.
Ym, chcieliście coś ode mnie?
Tak, pani...
To proszę wejść do gabinetu.
Dobrze.
Jeszcze raz, mów wszystko od początku, bo mam bardzo ważne rzeczy. Jak to jakaś głupota, to proszę wyjść stąd nawet teraz.
E, Proszę panią, przede wszystkim ma pani bardzo piękny gabinet.
Dziękuję.
E, Proszę panią, bo ja dostałam właśnie od tu mojego kolegi Leo ostatnio czekoladki w tym oto pięknym pudełku z różową kokardką.
Hehe.
Ale droga pani, przychodzę dziś do szkoły i okazuje się, że moje pudełeczko pełne pysznych, lśniących czekoladek jest puste. Mamy w szkole złodzieja. I proszę panią, my musimy na kamerach zobaczyć, kto zjadł moje czekoladki.
Oj, dziewczę, dziewczę, musisz się jeszcze dużo w życiu nauczyć. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ty je zjadłaś, a o tym nie pamiętasz.
Nie, proszę panią, bo ja nie mam sklerozy.
Tak jest, tak jest na pewno.
Proszę, w- wnioskuję o to, żeby pani sprawdziła kamery.
Proszę, cicho. A skąd wiesz, że my w ogóle w szkole mamy kamery? Może zacznijmy od tego.
A macie?
A no właśnie. A trzeba było tak przygłówkować. Jak myślisz? Czy my mamy kamery, czy nie mamy kamer? No jak myślisz? Czy w szkole są kamery, czy nie?
No tak.
No są. Ale jakby nie było, to co? Przyszłabyś do mnie z taką głupotą, ja mam tyle pracy, tyle!
Proszę panią, ale nie musimy główkować, co by było gdyby, bo nie ma tego.
Ty mi tu nie pyskuj.
Mm, no, ale mogę wyrazić swoje zdanie.
No mów dalej.
No więc proszę o to, aby pani mi pomogła.
Dziewczyno, jakby to była kradzież długopisu, chociażby długopisu, plecaka, jedzenia, chociażby czegokolwiek innego, tylko nie czekoladek, to bym ci jeszcze uwierzyła, ale teraz ci nie wierzę. Po prostu nie wierzę, że ty tego nie zjadłaś. Musiałaś to zjeść.
Leo, wychodzimy stąd. Nic tu nie wskuramy. Ta pani w ogóle nie chce pomóc uczniom.
Chcesz, żebym cię ze szkoły wyrzuciła?
A chce pani, żebym poszła do kuratorium i na panią naskarżyła? No właśnie, Leo, wychodzimy.
Idźcie już.
Nie do widzenia.
Yy, yy, wzajemnie. Co ty robisz do pani z dyrektorki?
Leo? No, rozmawiałam z nią z, i od, odzywałam się z szacunkiem, ale niestety widziałeś, jak ta pani mnie potraktowała. Po prostu stwierdziła, że kłamie. Dlaczego od razu z góry zakłada, że ja kłamię? Zrobimy śledztwo na własną rękę, Leo. Chodź.
E, ale... No dobra, ale to trochę niebezpieczne.
<clears throat> Nie mów mi, że się boisz wszystkiego.
Mm, mm,
Sprawdzimy w kantorku pani woźnej najpierw, czy, czy czasem ona nie podjadła.
chyba żartujesz. Ja cię.
Wyglądałeś mi na samym początku na bardziej odważnego chłopaka. Nie ma nic. Idziemy dalej. O, Klara, pomożesz nam?
Ale, ale co, ale co wy robicie?
Szukamy zaginionych czekoladek.
Jezus.
Na własną rękę.
I nie mów mi, że ty jeszcze byłaś u pani dyrektorki.
Aha.
Co?
Aha.
Jesteś naprawdę szaloną dziewczyną. Masakra.
No, dlaczego? Myślałam, że mi pomoże.
Hmm. Chyba każdy wiedział, że ci nie pomoże.
Mm.
Dobra, no to jak już śledztwo, to sp- sprawdzajmy wszędzie, po szafkach i wszędzie. O, tu jest jakiś guzik, zobaczmy co to. <gasps>
O.
Dobra, może lepiej to zamknijmy. Co my tu mamy? Hmm. A w tym pudełku nic tu nie ma. Nic tutaj po nas. Dobra. Okej, idziemy dalej. Hmm. Czy na stołówce coś jest? Hmm, chyba nie. Nie wiem.
Trzeba wszędzie porządnie szukać, pamiętaj.
Jezu, a kto by ci schował czekoladki na stołówce między y, ciastami albo chipsami? No powiedz. Albo w koszu. Jeszcze lepiej.
Hmm.
Trzeba szukać wszędzie, bo wiesz, jeśli ktoś nie zjadł od razu tych czekoladek, to wiesz, mógł schować je dosłownie wszędzie. Przecież one były o takie malutkie, z takim nadzieniem wiśniowym, w takim złotym opakowaniu, każda jedna.
Um, mm, yy, wiesz co, bo ja już kiedyś kupowałem te czekoladki i tam były tylko trzy czekoladki. Czy ty jesteś pewna, że ich nie zjadłaś?
Tylko trzy?
Tak.
Ale, no ale, no nie.
Oh my god. Nie wiem, czy to jest... Dobra, wiesz co? Nie wiem, czy to jest w ogóle sens szukać takich czekoladek, naprawdę.
No dobra.
Serio, robisz tak ogromne śledztwo. Może naprawdę po prostu je zjadłaś, albo nie wiem.
No może, skoro tak mówicie.
Ale jak chcesz, to ja mogę jeszcze zostać w tym szukaniu. Tylko ty musisz powiedzieć, czy chcesz, czy nie.
Nie, dobra, zostawmy już to.
Parę przerw i lekcji później.
Ech, ciężki żywot mój. Taką miałam ochotę na te czekoladki. A wszyscy próbują mi wmówić, że je zjadłam. Może faktycznie je zjadłam, a po prostu nie pamiętam tego.
Nagle wchodzi Leo. Yy, cześć!
Leo? Znalazłeś moje czekoladki?
Yy, nie, ale kupiłam ci nowe, proszę, to dla ciebie.
O rany, Leo, naprawdę? Dziękuję. Tym razem je zjem od razu. <gasps> Mm, niam, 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 niam. Niam, niam, niam.
Wow, ale szybko je wcięłaś.
Oj, przepraszam, nie podzieliłam się z tobą.
Nie, nic nie szkodzi, to prezent. Dryn! Dzwonek, koniec lekcji, szybko do szatni!
Do domu! Wolność!
No nareszcie, Szymon, zwerbowałeś się i... No i w końcu nas przyprowadziłeś na tą imprezę do tego klubu. No, imprezka imprezą, ale ja tu nie widzę żadnej imprezy.
A tu można brać sobie, co się chce?
Najpierw trzeba kupić, najpierw trzeba zapłacić karnet pięćdziesiąt złotych i wtedy możesz brać co chcesz, ile chcesz i no.
To, to. Ale to skoro Szymon nas zaprosił, to płaci, co?
Ale ja nie wziąłem hajsu.
Chyba sobie żartujesz.
Ja mam.
Hmm.
I możesz, dziewczynko, już wszystko, co chcesz brać i ile chcesz. <gasps> Wow, ale super.
Ej, właśnie chyba taki koktajl chciałam, tylko mi tu uciekł.
Proszę.
Hmm. Dzięki, ja chciałam inny.
Nie wybrzydzaj.
Już wypiłaś.
Mogę jeszcze jeden?
Ym, y, według zasad regulaminu możesz podarować tylko jeden shake jednej osobie. Wiesz co? Z tego co wiem, to ty chyba zostawiłaś plecak z pieniędzmi w szkole, więc możesz się wrócić, jak chcesz.
To myślisz, że mi się chce?
Inaczej nie będziesz mogła pić.
Hmm. A ty jeszcze coś pijesz?
No pewnie, jak mam za darmo, to piję.
Bubble tea jest nawet.
No.
A chłopaki co będą robić?
Chu- że ja?
Mhm.
A nie wiem. E, ym. Dziewczyny, co to jest za ziom? Z tymi, patrzcie.
Wow, ile ma siatek.
Du, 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 du. Du, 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 du. Nie, ale zgubił portfel.
<gasps> Ty, to ja sobie go wezmę i sobie kupię coś za to.
Ej, ale musisz go oddać.
Dobra, wezmę sobie pięć dych, niech się nie kapnie.
Ale tam są same karty.
No to zapłacę kartą. Gościu się nie kapnie, jeszcze mi będzie dziękował za znaleźne.
Mhm, na pewno. Już to widzę, już.
Dzień dobry, chciałam kupić, yy, wykupić ten pakiet.
Dobrze, em, karnet sto złotych możesz przez y, miesiąc kupować ile chcesz, kiedy chcesz sobie przychodzić. Karnet pięćdziesiąt złotych tylko na jeden dzień.
Uuu, to ten za stówę.
Dobrze. Możesz przez miesiąc przychodzić i kupować ile co chcesz.
A, dzięki. Klara.
Co jest? Co tam? Nie możecie ode mnie odchodzić. Jestem od was starszy i muszę was pilnować.
Klara, teraz możesz iść oddać ten portfel temu panu.
A, ale ile ty zapłaciłaś tam?
A ty...
Pięć dych, nie?
No, nieważne ile. Nic się nie przyznawaj, że coś płaciłam.
No dobra.
Powiedz tylko, że nie musi dawać znaleźnego. Znaleźne, czyli jak znajdziesz komuś coś, to on ci może coś odpalić, na przykład dać troszkę pieniążków za to.
Aha, okej. Dobra. Gdzie jest mój portfel? Miałem na nim pięćset złotych. <laughs> Proszę pana, to chyba pana portfel. Znalazłam go. O Boże, dziękuję dziecko, jesteś kochana. Nie trzeba znaleźnej. O Boże, dziękuję ci. Ech, biedny pan, miał na koncie pięćset złotych i teraz ma albo czterysta pięćdziesiąt, albo czterysta.
Klara, i co?
Oddałam mu, miał pięćset złotych na koncie.
No to teraz ma już czterysta. Haha.
Chyba żartujesz, ten pan płakał.
No bo zgubił portfel, niech się cieszy, że w ogóle go odzyskał. Kupiłam sobie pakiet na miesiąc.
Jezu.
No co, musiałam wykorzystać moment.
Oh my god.
Kto by tego nie zrobił?
Ja. Na przykład.
Och, nie rób mi wyrzutów, za późno. Biorę co chcę.
Dobra, ej. Mm. Oh my god. Klara, wykupisz mi, potem ci w domu oddam. Pewnie, no. Proszę pana, wykupuję karnet na jeden dzień. Dobrze. Dla Szymona. Ho, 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 ho. Ula, ty jesteś chyba jakaś niepoważna. Tyle tego pijesz, że... Jezu. Masakra z nią.
Nie przejmuj się mną.
Niom, niom. Mm. Pycha, pycha.
Wszystko stąd wypiję.
Jezu, oddaj.
Hej, nie zabieraj mi, bo powiem pani.
Jestem panem.
Mhm.
Dobra, ja idę na inną strefę. Ja też.
Są jeszcze inne strefy?
Tak, pa, narka. Ej, dawaj gramy w grę jakąś. Okej. <gasps> Wow. A. Ale mega. Um. Wow. <gasps> Niam, niam. Ale ty masz fajnie, ale wiesz co? Już musimy lecieć do domu, bo już mama mi napisała es em es a. No dobra. A gdzie jest Ula?
Czekajcie, jeszcze jakiegoś gofra muszę wypić.
Jezu, jakiego gofra musisz wypić?
Zjeść chciałam.
Masz, że to, dziewczyno, wywalaj to do kosza.
Tu są gofry.
Idziemy już.
Gofry, proszę.
Masz karnet na miesiąc.
To są naleśniki, gdybyś nie wiedziała.
Niam, niam, niam. Niam, niam, niam.
Dobra, idziemy do domu. Okej, widzowie, na dzisiaj będziemy kończyć ten odcinek. A ja chciałam ci tylko, Ula, coś wręczyć, słuchaj.
Co?
Zobacz, bo jak ty wyjedziesz, bo pamiętasz, że ty mieszkasz jakieś bardzo długo stąd, dwanaście godzin samolotem, no nie? No i słuchaj, jak ty już, bo i tak jak kiedyś stąd pojedziesz, to popatrz, to jest dla ciebie. Jak to popatrz, jak to połączymy?
Ojejku, jesteś taka słodka.
Dzięki.
Ale ja tak szybko nie wyjadę stąd, spokojnie.
No ale wiesz, jak twój tata już po ciebie przyjedzie, to już wiesz.
Nie, jeszcze zdążymy dużo zrobić razem.
No, mam nadzieję. Ojej, połóweczki serca. A na dzisiaj, widzowie, będziemy się z wami żegnać. Lajkujcie,
I subskrybujcie ten kanał.
udostępniajcie, wpadajcie na moją społeczność i na...
Społeczność. Ami z zającami.
Chodziło jej, żebyście wpadali na kanał Ami z Zającami i na społeczność Ami z Zającami, gdyby ktoś nie wiedział.
Tak.
No i piszcie komentarze i udostępniajcie filmik. Pa, pa!
Pa, pa!